Pojedziemy najwcześniej, jest to na dzisiaj, można powiedzieć w marcu, a uważam, że najpóźniej w czerwcu przyszłego roku. Po również unormowaniu wszystkich kwestii formalnych, organizacyjnych, no i porozumieniu się samorządów co do finansowania.
A linia północna, czyli 406, kiedy planujemy tam uruchomienie?
Linia 406, jej realizacja ma być zakończona do końca 2025 roku, łącznie już z certyfikacją, z uzyskaniem również możliwości jej wykorzystania do realizowania przewozów. No, tą ułomnością w tej pierwszym etapie SKM będzie to, że pociągi będą dojeżdżać tylko do Szczecina Głównego, a nie będą jechały dalej, bo założenie jest, że tym głównym przystankiem i takim węzłowym będzie Niebuszewo, więc będą te pociągi meandrować przez miasto. Będzie większa możliwość dotarcia bezpośrednio w jakąś tam bezpośrednią bliskość do docelowych podróży.
Czy planowane jest wydłużenie do zakładów chemicznych trasy SKM? Jak to tam wygląda?
To tam tory są. Jest kwestia budowy przystanku, który no, został rozebrany kilka lat temu, ale jak najbardziej my też uważamy, że do zakładów chemicznych nie wszystkie, ale część pociągów zdecydowanie powinna jeździć, no ale wymaga to odrębnego porozumienia, gdyż w ramach naszego projektu nie było woli, żeby ten przystanek również został włączony do projektu.
Bartłomiej Cygan, członek zarządu firmy Trakcja SA, wykonawcy tejże inwestycji.
Pytanie takie najbardziej wrażliwe, myślę, dotyczy północnej części Szczecina i tej linii 406 do Polic. Jak tam wyglądają prace na dzień dzisiejszy?
W tej chwili finalizujemy dokumentację projektową. Rozpoczęliśmy też prace przygotowawcze. Rozpoczęliśmy prace związane z logistyką, z pozyskiwaniem materiałów.
Prace już nabrały tempa, to co widać chociażby po Skolwinie. Będą utrzymane w takim tempie?
Zdecydowanie tak. Tempo pracy nie tyle, że zostanie utrzymane, co zakładamy znaczne, znaczne jego podniesienie, bo tak jak wiemy, mamy do nadrobienia trochę czasu. Zdecydowanie mogę powiedzieć, że współpraca między partnerami biorącymi udział w realizacji tej inwestycji jest bardzo dobra. Mamy nadzieję, że ona w ten sposób będzie się utrzymywała, bo tylko to pozwoli nam dokończyć z sukcesem tę inwestycję.